A więc stało się wiekopomna chwila, dochodzimy na King's Cross, czyli miejsce, gdzie Harry Potter odjeżdżał do Hogwartu. Zaraz zobaczymy, jak tam wygląda. Jest sklep. Podobno można sobie zrobić, wiecie, e, zdjęcie przy tym wózeczku, gdzie wjeżdżał w ścianę. No, może być ciekawie. Zaraz dojdziemy i zobaczymy, jak to wygląda w praktyce. A więc jesteśmy, peron dziewięć i trzy czwarte przed nami, przy okazji duża kolejka. Trochę ludzi czeka, ale my też poczekamy i, i będzie super. A tam jest sklep Harrego Pottera, do którego też sobie zajdziemy. No cóż, dość duża kolejka na peron dziewięć i trzy czwarte, ale zrobiłem sobie fajne zdjęcie. Generalnie można od nich kupić sobie w ramce, ale to kosztuje dziesięć funtów, czyli jakieś pięćdziesiąt złotych za jedno zdjęcie, to trochę dużo. Aczkolwiek jak oczywiście kto chce. Ja sobie zrobiłem smartfonem, wyszło nawet nieźle. Mm. A teraz wchodzę do sklepu, zobaczymy, co tam mają ciekawego. Już widziałem kątem oka, że, że są fantastyczne rzeczy i zaraz wam wszystko pokażę. Tak więc wchodzimy. Nie, żebym się spuszczał nad tą, tymi wszystkimi rzeczami, nie jestem jakimś wielkim tam fanem Harrego Pottera, co z tego, że mam tatuaż na ręce. To różdżka największego czarodzieja, jakiego znano, Albusa Dumbledora. Za jedyne trzydzieści funtów.